Z panem Janem Bohatyrowiczem.
Wypowiedziała, zwolna, głosem trochę od wzruszenia drżącym. Teraz dopiero w obecnych uderzył grom zdumienia. Pokój napełnił się wykrzykami.
Co to? Jak to? Kto to? Żartujesz? Ona żartuje? Pani żartuje.
Widać było jednak po Justynie, że nie żartowała wcale. Brwi jej ściągnęły się, z podniesioną głową, błyskającym wzrokiem po obecnych wodziła. Nakoniec Benedykt ręką machnął.
A poczekajcieżeż państwo.
Zawołał.
Niech ja się u niej o wszystko rozpytam.
Do siostrzenicy się zwrócił.
Nie żartujesz, Justysiu? Serio mówisz? Zaręczyłaś się naprawdę z jakimś Bohatyrowiczem?
Pokazała mu swoją rękę.
Widzisz, wuju, pierścionka matki mojej na palcu nie mam. Wczoraj mu go oddałam.
Pól porosłych zielonym zbożem. Radość i złota swoboda śpiewały chórem ptaków i owadów nad równiną w gorącym powietrzu, nad niewielkimi wzgórzami, w okrywających je bukietach iglastych i liściastych drzew. Z jednej strony widnokręgu wznosiły się niewielkie wzgórza z ciemniejącymi na nich
I krzykliwe, czasem śmiechy basowe lub srebrzyste, czasem płacze niemowląt u piersi w chustach niesionych, czasem też pieśni przeciągłe, głośne, których nutę porywały i przedłużały echa ze stron obu, w borkach i gajach rosnących na wzgórzach i w wielkim borze, który ciemnym pasem odcinał pozłoconą, przetkaną szkarłatem ścianę nadniemieńską od wysadzanych srebrnymi obłokami błękitów nieba.
Alumni i rękę białego krawca. Wyprostowanej jej kibici w delikatności cery czuć było także manierę i cieplarnię, ale w zamian ruchy jej i gesty sprzeczały się z całością jej osoby trochę popędliwości i jakby przybranej rubaszności.